Witam wszystkich. Dzisiaj robię zapowiedź do produkcji bardzo dobrej kiełbasy. Filmik jest już nagrany. Powiem Wam, kiełbasa wyszła mega, mega smaczna i dlatego muszę się tą kiełbasą z Wami podzielić. Przepisem, może nie kiełbasą, bo powiem Wam, że kiełbasa znika w oczach. Także muszę znaleźć chwilkę czasu, aby poświęcić czas temu filmikowi, aby go troszeczkę skleić i Wam wrzucić. Natomiast odnośnie kiełbasy, no jeżeli mi wyjdzie coś naprawdę mega smaczne, to ja Wam to od razu muszę zakomunikować. Kiełbasa bardzo prosta w wykonaniu, przyprawy, no powiem Wam, takie podstawowe. Zawsze twierdzę, że kiełbasa prosta, a w prostocie smak. Główne składniki to jest trzy rodzaje pieprzu, czosnek i majeranek, a jeszcze gorczyca. Także oglądajcie dzisiaj koniecznie, bo kiełbasa jest naprawdę warta tego, aby ją zrobić. Przede wszystkim taką kiełbasę ze względu na to, jak bardzo jest smaczna, polecam, róbcie głównie na święta, bo to jest naprawdę taka aż świąteczna kiełbasa. Pod względem smaku i wyglądu. Aby było Wam łatwo znaleźć przepis na tą kiełbasę na YouTube, to będzie to pod nazwą kiełbasa firmowa, prosta, a w prostocie smak. Także zapraszam. No i oczywiście ci, którzy nie śledzą mnie na kanale YouTube Gotowanie na Spontanie, to Was tam zapraszam. A jeżeli już tam będziesz, nie zapomnij dać suba, lajka, no tak, aby był powiadamiany o kolejnych moich przepisach.